Się wyspa w kształcie kurczaczka. Kurczaczek.
Kuwejt to maleńkie państwo położone w południowo-zachodniej Azji na północno-zachodnim wybrzeżu Zatoki Perskiej, a więc bardzo, bardzo blisko Kataru.
Co nami rzuca, to masakra.
Korzystając z bliskości tego państwa, postanowiłem skorzystać z okazji i kupiłem bilet za niecałe trzysta złotych i udałem się w krótki lot, półtorej godzinny, do Kuwait City.
Widać na ścianie. Jakie miasto, Boże kochany. Co to jest? Zobaczcie. Na całym horyzoncie miasto wielkie.
Kuwait City to faktycznie ogromne miasto, które zamieszkuje dwa miliony osób i stanowi państwo, miasto, a więc w zasadzie jest stolicą tego maleńkiego emiratu.
Twarde lądowanie.
Wylądowaliśmy na terminalu czwartym lotniska, ale to jeden z czterech terminali.
Spełnić wniosek o wizę turystyczną. Ciekawostki z kibelka w Kuwejcie na w porcie lotniczym. Jakoś dostać do centrum. Muszę, tu kurwa sami stoją naganiacze z, z taksówkami. Słuchajcie, wylądowałem bardzo szybko w Kuwejcie, ale długo zajęło mi to, żeby po prostu wyjść z tego lotniska. Musiałem załatwić wizę, na szczęście udało mi się załatwić wizę tranzytową za trzy K W D, czyli to jest jakieś tam około pięćdziesiąt złotych, więc nie musiałem turystycznej wykupywać. E, wszystko zależy od strażnika, który was przepuszcza, nie? I kto was tam załatwia. Ja tutaj go przegada-, przegadałem, że mam kilka godzin tylko i jadę dalej, więc mówię, kurczę, no płacić mam e, tam chyba trzy, dwie, dwie stówy chyba, e, bez sensu, nie? No ale kontrola później, no przetrzypali mi cały ten plecak, rozwalili mi wszystko w nim. Także w rękawiczkach normalnie przetrzypali każdą lekka, wszystko sprawdzali, no ale tak w sumie bezproblemowo. Także wszystko z kulturą, także luz. Mam trochę godzin, Ja chcę jechać autobusem, bo nie będę sto pięćdziesiąt czy dwieście wypłacił za e, taksówkę lotniskową, więc stwierdziłem, że idę na mm, autobus, jest szesnasta równo, także spróbuję dostać się do centrum, coś tam zjeść, coś tam zwiedzić na szybko, tak żeby gdzieś tutaj o jedenastej wrócić na lotnisko. Nie na te tutaj, gdzie byłem, tylko na stary terminal, bo tam jest International Airport. Co widzieliście, to był przystanek autobusowy, czyli bez oznaczenia, czyli zupełnie inaczej niż, niż yy, jeździ bardzo dużo różnych, różnistych. Mojego jeszcze nie ma. Mam nadzieję, że będzie, bo nie wiem, czy to aktualne rozkłady jazdy. Lądowałem z powrotem pod terminalem, bo mnie przecież znowu wysadzili. Terminal Kuwait Airport. Co za popierdolony kraj, no po prostu masakra. Jedzie bus, numer, który mi pokazuje w rozkładzie. Nie, każą mi czwarty raz wysiadać z autobusu trzynastki siedem cztery siedem dwadzieścia jeden A. Ja już po prostu dwie godziny spędziłem na lotnisku, żeby się stąd wydostać. Nie wiem, czemu mnie nie chcą zabrać. Yy, I po prostu jestem w dupie czarnej, także zobaczę ten Kuwejt tak, że bardzo, że zostanę chyba zaraz na lotnisku. Po dwóch godzinach udało mi się w końcu, i to dzięki jednemu panu e, Kuwejczykowi, wsiąść do dwadzieścia jeden A. To jest chyba ta linia, co była X trzy kiedyś, ale masakra. Nie dość, że y, jestem spóźniony mocno, no ale coś tam zobaczę jeszcze, więc nie ma tragedii. No ale mógłbym już dwie godziny temu być w centrum, albo godzinę, bo godzinę chyba będę jechał, więc powiem szczerze, myślę, że to łatwiejsze będzie. Kuwejt już jest inny niż Katar.